Co ty za ścierwo masz?
Minigun. Minigun.
Amigan. Dobra, ja mam tu movement jak w C S-ie X D. Tam puścimy. Ule hedzik. No ja tu się ruszam jak w C S-ie.
Nie no, znowu. Minigun. Nie lubię miniguna.
Czy to tam doleci? No co jest? Wybuchnij. Gówno jakieś takie. No czemu ja wychodzę do menu? Eee... Nie!
Ajaj. Okej, mam wreszcie normalne bronie. Nie by było, gdybym miał internet. I...
Owego nie posiadasz?
No, laguje mi strasznie.
Ocie, bracie. No, skubany miał końcówkę H P. No czemu ja wychodzę do menu? Why? Why you looking at me?
Się nie domyślam.
Uuu.
Co ja wracam do menu?
Nie wiem, ja też wracam bez sensu.
Odruchowo, tak.
No.
Remis był.
<laughs> Dawaj dom. Albo wysokość, wysokość. Wysokość na snajperki.
No dobra.
Aha. No to duel, duel.
No dobra.
Na zdrówko, jak coś jecie bądź pijecie, na zdrówko ja sobie wypiję lemoniadę przypadkiem.
No ciągle mi się Gemini włącza.
Ciekawe.
Kosę włączyć. No ja dwójkę włączam, żeby kosę włączyć, o co chodzi?
Dobra, mi laguje.
No ja czemu ja dwójkę włączam i mam movement jak z C S-a?
Jest.
Yo.
Chociaż raz. Chociaż raz. Chociaż dwa razy.
Co jest?
A czasem mam lagi, a czasem nie. A czasem wracam do menu.
<laughs>
Po co ja wracam do menu? Nie lubię duelów.
Ale tu lecą szoty.
I czemu się respię w tym samym miejscu zawsze?
Okej, warto zapamiętać. Wow. No, wow, nice. No ja mam movement jak bunny hopa jak z C S-a. Kurczę, blaszka, mogę kliknąć.
Okej.
No ja mam movement jak z C S-a.
Wreszcie nad radą. Okej.
Troszeczkę po... Wiedziałem.
Widzisz.
Ciekawy widoczek, ciekawy widoczek.
No, świetnie, świetnie. Świetnie mi idzie.
No dlatego chciałem na snajperki, a nie na duele.
No snajperki jeszcze gorsze. Właśnie. Jest.
Uuu, wow. W ogóle co ja mam za ulta? Uuu.
U.
Mm.
Kurde, skąd wiedziałeś?
Nie wiedziałem. To jest właśnie to.
Aha, o ty cheaterze. Ale dynka siadła.
Łe. Ale nie fajne.
Ale ci dynki siada mnie.
To, to nie jest full auto.
Pyk.
Ja wolę full auto. Chociaż raz.
To trochę taki jak y, z C S K.
Że co?
No trochę jeszcze ostatni szocik.
No.
Factories? Czy Fort? Czy wysokość?
Eee, nie.
Wysokość.
Eee,
To Factory.
mm. O. Błagam, żeby był normalny.
O. O.
Jest. <laughs> A ty masz snajperkę. Ja mam to. Asystę dostałem.
Zabił. Zabiłeś siebie. U, ale lag.
No nie, no najgorsza broń. Hej. Nie jestem najlepszym graczem, no. Okej.
Ty u mnie byłeś? Nagle znikłeś.
A ja mam pokaz klatek. O.
Wow. Wow.
Chociaż jeden raz. To nie Fortnite. To nie Fortnite.
Ja mam snajperkę i ja mam digla, nie? Jakby mega fajnie. Oj, nie mogę w ogóle digla wybrać.
A.
Ty masz poisona.
Palce mi odpadli. Absolute cinema.
Po krakowsku, po krakowsku. Co? Oła, w mikrofon łapą przywaliłem. <laughs> I'm sorry, don't leave me. Po krakowsku. Kurde, no nie mogę się po krakowsku ciachnąć. Krakowczyk. Ja już jestem spełniony.
Mark weź tego ciasta.
Kurde.
Jeszcze
Tam.
Ja
Nie.
jestem na pestkę. No mam sześćdziesiąt dwa procent H P. A, ja muszę pamiętać, że nóż, nóż jest na dwójce, żeby sobie po krakowsku w razie.
Wow. Halo, proszę się coś na Discordzie odzywać.
Ale ja cyfruję.
No scope. O cię, panie.
W, w czym ty edytujesz e, filmy?
Końcówka H P mu zostało. E, zależy czy miniaturki, czy filmy, bo filmy w CapCucie, a w... Czekaj, jak się nazywa ten drugi program? Nie pamiętam teraz. Ej, halo, jestem z drugiej strony.
A ja mam lagi, wiesz?
A dużo czerwonego keczupu tutaj. Dużo czerwonego keczupu tu.
Myślałem, że ketchup jest różowy, wiesz?
No tak nie do końca. Przypomina e, ketchup.
O nie. Jaka szkoda.
Wybieraj. Granat! A ty masz spamacza, ja mam snajpę. Bracie, to nie Fortnite. So close.
Jestem we wszystkim gorsi.
Brawo.
Łe.
No ja zaraz będę mieć filmik, zaraz będę mieć dwadzieścia minut, więc zaraz będzie, że możemy w coś innego grać.
Yes.
Kurde, no końcówka H P mu została, no kurczę blaszka.
Ej, poczekaj, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, poczekaj.
No powiem ci.
Patrz na to.
Patrz. Aha, to nie działa?
No ale patrz. Patrz, skaczesz?
No widzę.
W moim.
No. A w moim takim...
Jestem na górze, a ty nie.
<laughs> No jeszcze mnie zabił. Obyś zginął w G T A oczywiście.
Jest.
Uff, ała. Uderzyłem się nogą w biurko. Nie! Nie! <laughs> Nie!
Nieładnie, nieładnie się bawić z ogniem. Chyba mnie wywali.
No.
No.
Pod